And it went. And it went.
Hej, hej, cześć siemano, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii Let's Building. Let's Building i dużo tu i tu pojawia się pytanie, co to jest Let's Building? Dużo osób pisało pod intrem do Let's Building, które wrzuciłem jakiś czas temu na YouTube'a, co to może być za seria. Niestety nikt tego nie zgadł. Niektórzy pisali, że to będzie seria z Creative, niektórzy pisali, że to będzie seria z Igoskiem. Nic z tych rzeczy. Let's Building, krótko i na temat. Let's Building będzie to nowa główna seria na kanale, tak zwane nowe Minecraft Awesome Building. Dlaczego nowy Minecraft Awesome Building się spytacie? Odpowiedź jest prosta. Po prostu Minecraft Awesome Building już pomału zaczynało mi się nudzić, więc postanowiłem troszeczkę zmienić formułę tych odcinków i po prostu zacząć od nowa nagrywać i poczuć się, jakbym pierwszy raz nagrywał nową serię na kanał. Po prostu chciałem się poczuć tak jak za dawnych dobrych lat, kiedy zacząłem Minecraft Awesome Building i po prostu dobiłem już tyle odcinków Minecraft Awesome Building, że po prostu już nie, jakoś mi się wydaje, że troszeczkę ta seria straciła swój dobry tytuł, że tak powiem, i postanowiłem, że po prostu hmm, zmienię po prostu nazwę serii. Zastanawiałem się właśnie, czy to będzie dobre posunięcie, czy nie. I jak widzicie, jesteśmy na nowej mapie Minecraft Let's Building. Będzie to bardziej taka seria, oczywiście będzie budowanie, jak sama nazwa mówi, Let's Build. Przepraszam, nie mówi się Let's Building, bo czegoś takiego jak Let's Building nie ma. Let's Build, czyli budujmy. Yy, będziemy tutaj budować, ale nie, ty-, nie tylko jakieś budowle różne tego typu biblioteki, bo takie rze-, rzeczy na pewno się tu pojawią, ale będę chciał też bardziej, yy, że tak powiem, taką serię połączyć to z budowaniem Minecraft Let's Play Tech, techniczny taki, typu jakieś farmy różne. I chciałbym wszystkie farmy mobów tutaj zrobić, jakie istnieją, i jeszcze jakieś takie przygody fajne. Więc kilka rzeczy fajnych tutaj na pewno będzie. Tak więc dobrze, jestem na tutaj jakimś świecie. Stworzyłem sobie świat Seeda, zaraz wam pokażę. Kurde, klawiatura mi się tnie. Taką mam, takiego mam Seeda, Seeda, Seeda. Dokładnie. Zobaczcie, pokażę wam w statystykach, ile już tutaj gram. Gram tutaj już, no, powiedzmy sobie z piętnaście godzin. Takie tutaj podstawowe rzeczy sobie zacząłem tutaj tworzyć. Jak widzicie, mam takie żelazne eku. Stworzyłem sobie małą farmę zboża. Będę tutaj miał, mm, mam farmę trzciny. Tutaj jakieś itemasy, tutaj mam farmę krówek, na przycisk tam jest dispenser, oczywiście wylewa się woda. Krówki tu się, y, latają, ja zbieram tu na zboże. Y, biorę dokładnie taką pszenicę. Rozmnażam sobie je. I jak już będę miał naprawdę lagi około dwieście krówek, to je potem wybiję. Hmm. Tak więc dobrze. Tutaj mam takie itemasy, jak tutaj widzicie. Tutaj takie itemki.
Ja mam taką zawsze manię, że jak mam pierwszy raz nowy save, to zawsze trzciny dużo chcę mieć. Tutaj mam też również ziemniaczki. Wypadł mi ziemniaczek jeden z zombiego, więc sobie zasadziłem. Jeszcze marchewki niestety nie dostałem, ale mam nadzieję, że niedługo dostanę. Ten odcinek będzie krótki, ale jeszcze chciałbym pokazać, że stworzyłem tutaj sobie taki mały tunel. Chciałem, potrzebne były mi jedne drzwi, a że w tym snapshocie są teraz trzy drzwi, więc i tak postawiłem mniej więcej. Wiem, że to brzydko wygląda, ale to i tak tymczasowa baza. Tutaj mam taką małą kopalnię, jak widzicie. Kopałem sobie w różne strony, a tutaj znalazłem diaksy. Tak więc sobie przy was wykopię te diamenty. Oj, lawa. Huh. Cztery diamenty, jak widzicie. Hm. No i oczywiście wykopiłem sobie emeralda. Na pewno się przyda. Jak pewnie już widzicie po tych kamieniach, gram na wersji Snapshot, Snapshot czternaście W zero cztery B. I po prostu co bym chciał wam tu przekazać w tym odcinku. To to jest taki odcinek wprowadzający do nowej serii. A co będzie w następnym odcinku? W następnym odcinku będzie dużo. Wybierzemy się do Netheru, stworzymy Enchanting Portal i chciałbym w jednym timelapsie, takim wszystko pokazane, będzie taki timelapse naprawdę, myślę, że fajnie zmontowany. Chciałbym wam jeszcze pokazać taką drogę do smoka, bo jeszcze chciałbym w jutrzejszym odcinku smoka pokonać. Więc myślę, że taki fajny plan mam na jutrzejszy odcinek. A po co mi tak się śpieszę ze smokiem? Chciałbym jak najszybciej stworzyć farmę pereł. Tak więc, dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku z serii Minecraft Awesome Building, który pojawi się już, myślę, niebawem. Yy, to jest ostatni odcinek, myślę, mo może połowa odcinka następnego, bo już będę od razu zbierał materiały i tak dalej. Połowa timelapsu może być na starym komputerze, lecz już myślę, że odcinek całkowity nagram na nowym kompie. Yy, parametry mogę wam szybko podać, tak więc karta graficzna to będzie Radeon R dziewięć dwieście siedemdziesiąt X yy, Dual X O C Boost. Bardzo dobra karta mi się wydaje. Procesor to będzie Intel Core i pięć trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt trzy dwa gigaherca, o takim zegarze trzy dwa gigaherca zegarze, czterordzeniowy. Ramy to będzie osiem giga RAM D D R trzy Kingstona. Yy, co jeszcze? Zasilacz to nieważne. Płyta główna to ASRock B siedemdziesiąt pięć Pro trzy. No i to taki mniej więcej sprzęcie. Myślę, że na jakiś czas mi starczy i myślę, że w końcu więcej let's play będę nagrywał, nie tylko Minecrafta. Tak więc dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku z serii Minecraft Let's Building. Build, przepraszam. Do zobaczenia.